Drogi bracie i siostry w Chrystusie, tu jestem posłaniec z kanału Idąc z Bogiem i dzisiaj przynoszę wiadomość, która głęboko poruszy wasze serca i być może zmieni sposób, w jaki postrzegacie swoją wiarę i życie duchowe. Wyobraźcie sobie na chwilę człowieka, który stoi na czele Kościoła katolickiego, naszego ukochanego papieża Franciszka, stojącego przed wyzwaniami zdrowotnymi, ale mimo to podnoszącego swój głos, aby ostrzec świat przed czymś kluczowym dla ludzkości. Tak, dokładnie tak. Święty Ojciec, pomimo swoich osobistych trudności, wysłał do naszego świata pilne wezwanie, ostrzeżenie, którego nie możemy ignorować. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad wagą słów papieża, tego człowieka, który na swoich barkach nosi odpowiedzialność za prowadzenie milionów dusz ku Bogu? A teraz wyobraźcie sobie tego przywódcę duchowego, który poświęcił całe swoje życie służbie Bogu, używając resztek sił, aby przypomnieć nam o czymś istotnym. Czy naprawdę Go słuchamy? Czy żyjemy zgodnie z zasadami, które tak gorliwie broni? Jeśli czujecie, podobnie jak wielu chrześcijan dzisiaj, że tracicie drogę duchową, że jesteście daleko od Boga lub że świat staje się coraz bardziej chaotyczny i pozbawiony sensu, ten film został stworzony specjalnie dla was. To, co ma do powiedzenia papież Franciszek, może być dokładnie tym, czego potrzebujemy, aby ponownie zapalić naszą wiarę i odnaleźć pokój w środku współczesnych turbulencji życia. Pamiętajmy o słowach Jezusa w Ewangelii Mateusza 24-25. Każdy więc, kto słucha tych moich słów i je spełnia, będzie podobny do roztropnego człowieka, który zbudował swój dom na skale. Dziś zachęcam was, abyście zbudowali swój duchowy dom na skale boskiej mądrości, zaczynając od zrozumienia pilnej wiadomości Świętego Ojca. W tym filmie zgłębimy kontekst za tym ostrzeżeniem papieża Franciszka, zastanowimy się, co ono oznacza dla nas jako chrześcijan i odkryjemy praktyczne kroki, które możemy podjąć, aby odpowiedzieć na to wezwanie z odwagą i wiarą. Przygotujcie się na spostrzeżenia, które mogą przekształcić waszą podróż z Bogiem. Ale zanim będziemy kontynuować, chcę poprosić o szczególną przysługę. Zasubskrybujcie kanał Idąc z Bogiem. Zostawcie like, skomentujcie poniżej, co ta wiadomość w waszym sercu wywołała i podzielcie ten film ze znajomymi i rodziną. Razem możemy rozszerzyć światło Chrystusa i wzmocnić naszą wspólnotę wiary. I zostańcie do końca, ponieważ nadchodzą zaskakujące objawienia, prawdy, które mogą zmienić wasz pogląd na boską historię i waszą własną podróż duchową.
Teraz, gdy już rozumiemy wagę tego momentu i wpływ, jaki słowa Świętego Ojca mogą mieć na nasze życie, czas zagłębić się w kontekst tego pilnego ostrzeżenia. Co dzieje się z papieżem Franciszkiem? I dlaczego jego wiadomość tak mocno rezonuje w tym konkretnym momencie historii? W ostatnich miesiącach obserwowaliśmy narastające obawy dotyczące stanu zdrowia papieża Franciszka. On, który zawsze był znany ze swej niezłomnej energii i nieustannej dedykacji Kościołowi i światu, zmaga się z istotnymi wyzwaniami fizycznymi. Pomimo zaawansowanego wieku i ograniczeń związanych z dolegliwościami, takimi jak chroniczne bóle i problemy z oddychaniem, Święty Ojciec nadal pełni swoją rolę z odwagą, która inspiruje miliony ludzi. Ale tutaj jest kluczowy punkt. Nawet w obliczu ludzkiej kruchości nie umilkł. Zamiast tego użył swojego głosu, aby wydać ostrzeżenie prorocze, wezwanie do ludzkości, aby przebudziła się duchowo, zanim będzie za późno. Więc co dokładnie powiedział papież Franciszek? Choć pełne szczegóły tej wiadomości są wciąż omawiane globalnie, obraca się ona wokół trzech fundamentalnych filarów. Kryzys moralny i duchowy ludzkości. Święty Ojciec przypomina nam, że żyjemy w świecie, gdzie podstawowe wartości są niszczone przez chciwość, egoizm i obojętność. Ostrzega, że bez powrotu do cnót chrześcijańskich ryzykujemy utratę naszej więzi z Bogiem i z sobą nawzajem. Troska o najbardziej bezbronnych. W swoich naukach papież Franciszek zawsze podkreślał znaczenie miłości i służby ubogim, marginalizowanym i cierpiącym. Jego ostrzeżenie zawiera emocjonalne wezwanie, abyśmy nie zamykali oczu na cudze cierpienie, ale stali się narzędziem miłosierdzia i sprawiedliwości. Pilność osobistej konwersji. Na koniec zachęca nas do refleksji nad naszym własnym życiem duchowym. Czy naprawdę żyjemy jako uczniowie Chrystusa? Czy tylko udajemy, że jesteśmy chrześcijanami, podczas gdy nasze działania przeczą naszej wierze? Te słowa mogą brzmieć surowo, ale niosą ton ojcowskiej miłości. To tak, jakby sam Ojciec Kościoła trzymał nasze dłonie i mówił: moje dzieci, jest jeszcze czas, aby się zmienić. Jest jeszcze czas, aby wrócić do Boga. Wyobraźcie sobie ciężar, jaki musi leżeć na jego barkach. Prowadzenie miliardów ludzi w tak podzielonym i mylącym się świecie. Mimo to wybrał mówić, ponieważ wie, że każda dusza jest cenna w oczach Boga. Pozwólcie, że podzielę się prawdziwą historią, która ilustruje moc tych słów. Ostatnio poznałem kogoś o imieniu Marcos, fikcyjne imię, młodego przedsiębiorcę całkowicie pochłoniętego dążeniem do materialnego sukcesu. Pracował po 16 godzin dziennie, zaniedbując rodzinę, zdrowie i przede wszystkim życie duchowe.
Pewnego dnia podczas homilii transmitowanej online usłyszał papieża Franciszka mówiącego o potrzebie priorytetowego traktowania tego, co naprawdę ważne – Boga i ludzi wokół nas. Te słowa dotknęły jego serca głęboko. Marcos postanowił zrobić przerwę, wznowić codzienne modlitwy i poświęcić więcej czasu żonie i dzieciom. Dziś twierdzi, że nigdy wcześniej nie czuł się tak spełniony i wewnętrznie spokojny. Pamiętajmy o Izajaszu 40:31. Ci, którzy czekają na Pana, odnawiają swoje siły, unoszą się na skrzydłach jak orły, biegną i nie męczą się, idą i nie słabną. Tak jak prorok Izajasz zachęcał lud do zaufania Bogu, papież Franciszek robi to samo dzisiaj. Nie prosi nas tylko o słuchanie Jego słów, błaga, byśmy ufali Bogu i żyli zgodnie z Jego wolą. Zatrzymajcie się na chwilę i zastanówcie, jaka jest wasza odpowiedź na to wezwanie. Czy jesteście gotowi słuchać i działać? Czy po prostu zignorujecie tę okazję do przemiany duchowej? Pamiętajcie, każde decyzje podejmowane teraz kształtują to, kim będziemy w przyszłości. Teraz, gdy rozumiemy kontekst i pilność ostrzeżenia papieża Franciszka, czas zastanowić się, jak ta wiadomość bezpośrednio wpływa na nasze życie duchowe. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani nie tylko do słuchania, ale także do działania. Więc jak możemy odpowiedzieć na apel Świętego Ojca w praktyczny i transformatywny sposób? Pierwszym krokiem w odpowiedzi na to wezwanie jest spojrzenie w głąb siebie. Papież Franciszek zachęca nas do szczerego zbadania naszego życia. Zapytajcie siebie, czy żyję zgodnie z wartościami Ewangelii? Czy moje działania odzwierciedlają miłość, miłosierdzie i sprawiedliwość, których uczył Jezus? Czy pozwalam się ponosić światu, pieniądzom, władzy, statusowi i oddalam się od Boga? Ta samoocena może być niekomfortowa, ale jest niezbędna. Pamiętajcie o słowach świętego Pawła w 2 Korci 13:5. Badajcie samego siebie, czy jesteście w wierze. Sprawdzajcie samego siebie. Ta szczera introspekcja jest punktem startowym każdej prawdziwej zmiany. Wyobraźmy sobie Marię, matkę rodziny, która pracuje ciężko każdego dnia, aby utrzymać swoje dzieci. Zawsze uważała, że robi wystarczająco, co dużo, zapewniając jedzenie na stole i dach nad głową. Jednak po usłyszeniu ostrzeżenia papieża Franciszka zaczęła dostrzegać, że choć dbała o materialne potrzeby swojej rodziny, zaniedbała aspekt duchowy.
Postanowiła więc codziennie poświęcać czas na modlitwę z dziećmi, czytanie fragmentów Biblii razem i praktykowanie aktów dobroci w swojej okolicy. Ta mała zmiana przyniosła harmonię i jedność w rodzinie, a także wzmocniła ich wspólną wiarę. Gdy już zidentyfikujemy obszary, w których musimy się rozwijać, następnym krokiem jest włączenie codziennych praktyk dewocyjnych, które pomogą nam wzmocnić naszą relację z Bogiem. Oto kilka praktycznych sugestii. Stała modlitwa. Poświęćcie co najmniej 10 minut dziennie na rozmowę z Bogiem. Może to być różaniec, osobista modlitwa lub prowadzone medytacje. Ważne jest stworzenie świętej przestrzeni w waszym codziennym życiu. Czytanie Pisma Świętego. Czytajcie jeden rozdział Biblii każdego dnia. Jeśli to możliwe, uczestniczcie w grupach biblijnych, aby pogłębiać swoje zrozumienie. Udział w mszy. Jeśli możecie, uczestniczcie w niedzielnej mszy osobiście. Jeśli nie, śledźcie transmisję online i uczynijcie to specjalnym momentem kontaktu z Bogiem. Pamiętajcie, te praktyki nie są ciężarem, ale okazją do spotkania z Boskim. Jak powiedziała świętego Teresa z Avila, modlitwa to intymna rozmowa przyjaźni, często spędzana sam na sam z kimś, kogo wiemy, że nas kocha. Innym kluczowym aspektem podkreślonym przez papieża Franciszka jest troska o innych. Nie możemy żyć naszą wiarą w izolacji. Musi być dzielona i żyta w społeczności. Oto kilka sposobów zaangażowania się. Wolontariat. Oddajcie swój czas i talenty, aby pomóc potrzebującym. Może to obejmować pracę w schroniskach, rozdawanie jedzenia lub odwiedzanie szpitali. Grupy modlitewne. Dołączcie do lokalnej lub wirtualnej grupy modlitewnej. Siła modlitwy w społeczności jest potężna i budująca. Dzieła miłosierdzia. Praktykujcie cielesne i duchowe dzieła miłosierdzia. Oferujcie pocieszenie komuś, kto cierpi, wybaczcie tym, którzy was urazili, lub po prostu słuchajcie uważnie, gdy ktoś potrzebuje się wygadać. Wyobraźcie sobie swoją wiarę jako drzewo. Aby rosło silne i zdrowe, potrzebuje głębokich korzeni, stałej wody i światła słonecznego. Bez tych elementów drzewo zwiędnie. Podobnie nasza podróż duchowa wymaga zrównoważonej uwagi dla tych trzech obszarów. Na koniec pamiętajcie, że podróż duchowa nie jest sprintupem, ale maratonem. Będą dni, w których poczujecie motywację i jasność, i inne, w których wątpliwości i zmęczenie zapukają do drzwi. Ale właśnie wtedy nasza wiara będzie testowana i wzmacniana. Inspirujący przykład pochodzi od Joanny, młodego studenta, który zmagał się z wątpliwościami dotyczącymi swojej wiary.
Zaczął praktykować codzienną modlitwę i uczestniczyć w rekolekcjach. Choć przechodził przez wzloty i upadki, jego wytrwałość doprowadziła go do ponownego odkrycia piękna życia chrześcijańskiego. Dziś prowadzi grupę młodzieży w swojej parafii, pomagając innym znaleźć sens w swojej wierze. Zanim zakończymy tę część, chcę zostawić ostatnią refleksję. Co zrobicie dzisiaj, aby odpowiedzieć na wezwanie papieża Franciszka? Każda mała decyzja się liczy. Każdy gest miłości, każdy moment modlitwy, każdy akt służby przyczynia się do budowy lepszego świata, bliższego Bogu. Dotarliśmy do końcowego etapu tej podróży, moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Pilne ostrzeżenie papieża Franciszka nie jest tylko wiadomością do wysłuchania. To wezwanie do działania. To zaproszenie do przemiany naszego życia i w konsekwencji świata wokół nas. Ale oto prawda, każdy dzień, który mija bez odpowiedzi, to stracona szansa na zbliżenie się do Boga i spełnienie naszej misji jako chrześcijan. Wiem, że podążanie tą drogą nie zawsze jest łatwe. Może stoicie przed osobistymi wyzwaniami, problemami finansowymi, trudnymi relacjami, wątpliwościami duchowymi lub po prostu uczuciem przytłoczenia współczesnym życiem. Te przeszkody są realne, a Bóg rozumie wasze trudności. Pamiętajcie o słowach Jezusa w Ewangelii Mateusza 11:28. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście zmęczeni i obciążeni, a ja was uzdrowię. Nie obiecał, że będzie łatwo, ale zapewnił, że nigdy nie będziemy sami. Teraz wyobraźcie sobie, jak za rok spojrzycie wstecz. Wyobraźcie sobie, że jesteście dumni z decyzji podjętych dziś. Zaczęliście codziennie się modlić, wzmocniliście więzi ze swoją wspólnotą wiary i staliście się narzędziem miłosierdzia dla innych. Wasze życie jest teraz pełne celu, pokoju i głębokiej więzi z Bogiem. Czy to nie byłoby coś wspaniałego? Ta przyszłość nie jest tylko możliwa, może zacząć się teraz z decyzjami, które podejmujecie w tej właśnie chwili. Dlatego chciałbym was zaprosić, abyście dziś podjęli pierwszy krok. Oto trzy praktyczne działania, które możecie podjąć od razu. Subskrybujcie kanał Idąc z Bogiem. Naszym celem jest wsparcie waszej podróży duchowej treścią inspirującą i praktyczną, taką jak ta. Kliknijcie przycisk subskrypcji teraz i dołączcie do tej wspólnoty wiary. Udostępnijcie ten film. Jeśli ta wiadomość dotknęła wasze serce, może również dotknąć serca innych. Udostępnijcie ją przyjaciołom, rodzinie i kolegom, którzy potrzebują usłyszeć te słowa. Razem możemy rozszerzyć światło Chrystusa. Dokonajcie małej zmiany dzisiaj. Zacznijcie od czegoś prostego. Przeczytajcie dodatkową modlitwę przed snem.
Przeczytajcie fragment Biblii podczas śniadania lub zaoferujcie pomoc komuś, kto jej potrzebuje. Małe gesty mogą przynieść wielkie przemiany. Nie czekajcie na idealny moment, aby działać. Życie składa się z niedoskonałych chwil, a to właśnie w tych momentach Bóg najbardziej nas potrzebuje. Ponadto nie jesteście sami w 1900 tej podróży. Miliony ludzi na całym świecie odpowiadają na wezwanie papieża Franciszka, szukając życia bardziej autentycznego i duchowego. Dołączcie do tej masy serc otwartych na boską łaskę. Wyobraźcie sobie na chwilę świat, w którym każda osoba decyduje się postawić Boga na pierwszym miejscu. Świat, w którym miłość zwycięża nienawiść, gdzie współczucie pokonuje obojętność, a nadzieja oświetla nawet najciemniejsze miejsca. Ten świat zaczyna się od was, od waszych myśli, waszych słów i waszych działań. Kończę potężnym cytatem samego papieża Franciszka. Bóg nigdy nie męczy się przebaczać, to my męczymy się prosić o przebaczenie. Dziś prosimy o przebaczenie za te chwile, kiedy oddaliliśmy się od Niego. Dziś podejmujemy decyzję, aby wrócić do domu w ramiona Ojca. Dziękuję, że jesteście ze mną w tej refleksji. Niech Bóg błogosławi waszą podróż i doda wam sił, abyście odpowiedzieli na pilne wezwanie Świętego Ojca. Pamiętajcie, nie jesteście sami, razem idziemy z Bogiem. Do zobaczenia następnym razem.